Witam serdecznie wszystkich. Jest to informacja skierowana do wszystkich. Powtarzam, jest to informacja skierowana do wszystkich. Dzisiaj mamy 17 kwiecień 2023 rok, czyli tak już po połowie kwietnia 2023. Dla niektórych może tak po prostu być, że właśnie cały kwiecień albo któraś tam z dekad jest jakaś szczególna, rodzinna i tak dalej, i tak dalej. W związku z tym taki właśnie króciutki, szybciutki film właśnie dzisiaj zaraz będzie opublikowany jak najszybciej, tak do godziny 12 w południe czasu polskiego, dzisiaj 17 kwiecień 2023 rok. Dobrze, więc jak część może się domyślać, mniej lub bardziej i te sprawy. Parszywa zmiana. Wiadomo, że już sama nazwa wskazuje, że parszywa zmiana nie może być dobra, no bo nazwa musiałaby być inna. Jak parszywa zmiana, to znaczy, że parszywa zmiana. No, więc parszywa zmiana już od ponad 5,5 roku zabrania mi, aby zadzwonić na przykład do dzieci i złożyć im życzenia z okazji urodzinek, imieninek lub jakichś innych takich uroczystości rodzinnych i te sprawy. Jeszcze raz, parszywa zmiana, więc sobie zobaczmy, kto tam stoi na czele tej parszywej zmiany. Nie wiem, tam jakiś Pinokio czy coś takiego, nie wiem. Oczywiście tak moi doradcy mi donoszą wiewiórki te sprawy, bo ja nie wiem, kto stoi na czele parszywej zmiany. Czy jakiś Pinokio numer 1, Pinokio numer 2 albo zastępca Pinokio numer 3, bo tam może być kilku Pinokiów, a nie tylko jeden Pinokio na przykład. Więc no, ten, kto stoi na czele parszywej zmiany, zabrania mi już urzędowo, zgodnie z prawem, które jest bezprawiem totalnym, że zabrania mi zadzwonić szybciutko do dzieci, aby im złożyć życzenia, na przykład imieninowe, urodzinowe, czy jakoś tak. Dziękuję.